Ja, ja, ha to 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 to. Ja, ja, a, ha. Wstaję rano, skoro świt. Skręcam szluga i zapijam sny. Rozpalony czarną kawą zaczynam żyć. Swoją pracę dobrze znam, z mych ust leci cały dzień, kurwa mać. Asfaltowych ulic sieć, przejeżdżona z dnia na dzień. Tak mnie wkurwia rzeczywistość jak tostowy chleb. Kocham cię jak Irlandię bez fikcji. osiemnaście lat na banicji. Nic nie robić, nie mieć zmartwień. Przy kominku łychę chlać i dorzucać trochę węgla, żeby rano można było wstać. Do roboty na budowę do soboty, bo rachunki płacić trza. A w mej głowie ciągle nuta. Kocham cię jak Irlandię. Piękne plaże, zimna woda. Deszcz, co drugi kurwa dzień. Nie ma lata, brak też zimy, za to w umywalce krany dwa. Ja, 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 ha to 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 to. Ja, ja, o, ja, o. Wstaję rano, skoro świt, skręcam szluga i zabijam sny. Rozpalony czarną kawą zaczynam żyć. Swoją pracę dobrze znam, z mych ust leci cały dzień, kurwa mać. Asfaltowych ulic sieć, przejeżdżona z dnia na dzień. Tak mnie wkurwia rzeczywistość jak tostowy chleb. Kocham cię jak Irlandię bez fikcji. osiemnaście lat na banicji. Nic nie robić, nie mieć zmartwień. Przy kominku łychę chlać i dorzucać trochę węgla, żeby rano można było wstać. Do roboty na budowę do soboty, bo rachunki płacić trza. A w mej głowie ciągle nuta. Kocham cię jak Irlandię. Piękne plaże, zimna woda. Deszcz, co drugi kurwa dzień. Nie ma lata, brak też zimy, za to w umywalce krany dwa. Ja, ja.